Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Jaszq, a to jest kolejny odcinek naszych przygód w grze The Elder Scrolls 5, czyli Skyrim. Znajdujemy się w tym momencie w jakimś dungeonie pod bodajże kamieniem drzewa, który nazywany jest Świątynią Miraaka. Na świątynię mi to nie wygląda, nie wiem, czy czegoś nie pomyliłem, ale jeżeli zerknę sobie na mapę, to jak widzicie, Sanktuarium Miraaka, tak to się nazywa. No cóż, widocznie
Nie wiem, jakaż to wiedza popchnęła Miraaka do buntu przeciwko smoczym panom. Widzę jednak, że okrucieństwo było w nią wpisane. Może dowiemy się, co tu niegdyś zaszło.
może się dowiemy. Ja troszeczkę zmniejszyłem głośność efektów, kroków i muzyki, żeby te dialogi pozostały w troszeczkę większej głośności. Nie wiem, jak to wyjdzie finalnie. Mam wrażenie, że to, co zostało nagrane poza dubbingiem do Dragonborna, będzie nie tak strasznie głośne. No ale po zobaczeniu ostatniego odcinka jednak stwierdziłem, że te dialogi są zbyt ciche. Chciałbym, żeby to wyglądało w miarę jakoś przyzwoicie na materiale na YouTubie. No i dobra, to taka mała dygresja techniczna. Draugrów mamy tutaj pod dostatkiem. Ja się skrywam tradycyjnie w cieniu. No coś nie mogę tego pana śmierci zaznaczyć. Mam nadzieję, że mnie nie wykryje tutaj zaraz. Albo już mnie wykrył po prostu. Dobra, czas go zniszczyć daggerem tutaj, sztyletem naszym. Idziemy dalej na przygodę. Jakieś tutaj misy z ogniem wiszą. Idziesz, Freya, ze mną? Freya ma na sobie jakiś chyba bonus do pancerza.
Ciekawe. Może warto się tu rozejrzeć.
Na pewno. Oj. I co? I jak my teraz wrócimy? Aha, wrócimy. No ja się boję zostać w ślepym zaułku, ale mam nadzieję, że twórcy <laughs> nie zrobiliby takiego psikusa, że trzeba by było wczytywać grę, jeżeli pójdzie się w złe miejsce. Oho, jakaś...
Czułam, że coś tu będzie.
Znasz te zaklęcia?
Nie, ale bardzo mi się podoba pomysł właśnie z taką skarbnicą. Lubię takie pomieszczenia, można tutaj sobie troszeczkę właśnie czy tych kamieni pospolitych, czy drobnych nabrać. Miksturek nie będziemy brali, jesteśmy ekspertem, jeżeli chodzi o alchemię. Wszystko, co nam jest potrzebne, możemy zrobić sobie samemu. O, magiczne światło. To nie wiem, do czego to służy. Zobaczmy sobie księgi. Czarna księga wichry zmian. Aż mnie ciary przechodzą. Magiczne światło. No to rzeczywiście. No nic. Światło nam nie jest potrzebne. Myślałem, że ten czar jest troszeczkę bardziej przydatny, jeżeli chodzi o walkę, a on po prostu świeci. Dobrze. Idziemy dalej. Oho, tutaj będzie jakiś przeciwnik. Najwidoczniej nie ma tutaj nikogo, w tym akurat grobowcu. Idziemy, idziemy po schodkach. Oho, tutaj ktoś jest. Tutaj już nikogo nie ma. Bardzo dobrze. No i idziemy. Tutaj mam wrażenie, że z tego miejsca nic nie wyskoczy. Oho. Kolejny Drauger. Mam wrażenie, że w tym odcinku będzie bardzo dużo Draugrów. Patrząc na poprzedni, oho, coś do mnie piorunami strzela. Kultyści, widzę już po maskach. Jak tam się wdrapać? Chyba tak by trzeba było. Mhm. Miałem rację. Mamy kultystę i mistrza kultystów. No, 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 coś nie mogę go trafić. Skradanie nam cały czas rośnie. Nie uciekaj, człowieku, nie uciekaj. No nic, skoro nie chcesz dać się zabić tradycyjnym sztyletem, więc posłużymy się magią ognia. Może ten sposób na ciebie zadziała. Twardy jest ten mistrz kultystów. Ale zaraz będzie miękki. Proszę bardzo. Co my tu mamy? A, tylko złoto nam się przyda.
I ładnie mu życie schodzi, tak samo jak mi mana. Nie mam już many. Ale Frea sobie poradziła, co? Tu jest nic ciekawego, dobra. Jak nic ciekawego nie ma, to idziemy dalej. Niech przygoda pisze się.
Ile to jeszcze może mieć kondygnacji? Znam legendy o potędze Miraaka, ale nie sądziłam, że był w stanie zbudować tak olbrzymią świątynię. Jesteśmy już blisko. Czuję to w kościach.
Mam nadzieję, że jesteśmy blisko Frea. Nie chciałbym tu spędzić 5 odcinków, tak jak w Kopcu Pylarza podczas ostatnich wakacji, kiedy to kręciłem. Oho, widzę skrzynię. Ale smoczek. I tu słowo mocy. Tak jest.
Wiedziałam, że Miraak zwrócił się przeciwko smoczemu kultowi, ale...
Zobaczmy, co to słowo mocy może nam pomóc. Aha, ja nie tu patrzę, gdzie trzeba oczywiście. Aspekt smoka. Raz dziennie. No nic, mamy tych smoczych dusz. Ohoho i jeszcze troszeczkę. Więc możemy sobie wydać. A Frea miała kwestię dialogową, a ja jej przerwałem oczywiście. Oho, niedobrze. Przepraszam za krótką minimalizację. Naprawdę ni cholery nie umiem sobie poradzić z tym problemem. Praktycznie w każdym odcinku teraz jesteśmy świadkami jakiegoś krótkiego cięcia. Dobra, ataki znienacka nie działają, więc posłużmy się jakimś atakiem w otwartej walce. Magia tutaj dobrze się sprawdzi. O, strażnik bramy był. Pierwszy raz widziałem w ogóle takiego przeciwnika. Draugr, pan śmierci, już stary przeciwnik, każdy napotkany na naszej ścieżce nie przeżył starcia ze mną. A te pradawne topory sobie zostawimy. No i co mamy w kufrze? Diament, bardzo się cieszę. I to jest jakieś przejście. Tylko nie ma klucza. Dobra, na logikę, kto może mieć klucz? Klucz ma oczywiście strażnik bramy, jak mi się wydaje. Klucz do świątyni Miraaka, bardzo dobrze. Już nie będziemy tracić czasu na zbieranie złota. Nie ożyją? No to jak nie ożyją, to idziemy dalej. Tutaj jakieś miejsce wartownika pewnie, żeby nas zobaczył. Co tu jest? A tu jest Frea, tak? Tu jest zakaz wjazdu. Ślepa uliczka. No i co? Oho. Tutaj mam nadzieję nic na mnie nie wyskoczy.
No i co my tu mamy zrobić? Oho, tu nawet przejścia też nie ma. Ale cienie fajnie się ułożyły, widzicie? Jak fajnie te liny oświetlają. Znaczy, jak fajnie te liny rzucały cień. Dobra, co my tu mamy? Trzeba miecz wyciągnąć, coś tak czuję. Sztylet, przepraszam.
Zaułek? Niemożliwe. To na pewno nie wszystko. Rozejrzyj się. Dam ci znać, jak znajdę coś w jadalni.
To tamto pomieszczenie to była jadalnia? No nie no, przechodzimy kilkadziesiąt minut przez podziemia pełne kultystów, nieumarłych stworzeń i tutaj bestii jakichś podziemnych, a oni tutaj mają jadalnię po prostu. To jak tamto było jadalnia, to to jest kuchnia. Widzę tutaj jakieś elfie ucha, posoki wiły. Posoka to jest chyba jakaś zaskrzepiona krew, tak mi się wydaje. Albo jakaś wydzielina po prostu. Talerz nas nie interesuje. No i co my tutaj mamy? O, jest uchwyt.
Wiedziałam. W jadalni otworzyło się tajne przejście. To musi być to. Ruszajmy.
No to jak w jadalni otworzyło się przejście, to idziemy. A, o, i no i widzicie? I się bałem, że tutaj z tego miejsca coś na mnie wyskoczy. A się okazało, że rzeczywiście coś tutaj było, tajne przejście. Wszystkie tutaj właśnie te podziemia są zrobione w taki sposób dosyć intuicyjny, żeby było wiadomo, o co chodzi. O, czy ja dobrze widzę? Sztabki żelaza. Mam nadzieję, że nasze obciążenie to wytrzyma.
Może jest tu jakiś tekst, który rzuciłby nieco światła na historię Miraaka.
Nieco światła to ci może rzucić mój czar, Freya, jak potrzebujesz światła. Gdzie jest ta księga? Magiczne światło. Proszę bardzo. Teraz jaka to była magia? Przywołania? Przywołanie magicznego światła? Czy to może przemiana? Proszę bardzo.
Same zniszczone.
Jak to działa? Moim zdaniem to w ogóle nic nie oświetla, ale dobrze. Kiedyś pamiętam...
Nie poznaję tych posągów. Kilka podobnych widziałam po drodze, ale im dalej idziemy, tym ich więcej. Nie podoba mi się to miejsce. Mam paskudne wrażenie, że te posągi zaraz ożyją.
A mi się podobają te posągi.
A jedyna droga.
Chyba czcigodny smok wygląda dosyć podobnie.
Czyń honor z dźwignią. Ja ręki w paszczę tego posągu nie wsadzę.
No to jak mówisz, żebym czynił honory z dźwignią, no to proszę bardzo. Idziemy. Nie wpaść do ognia tylko, co tutaj jest pod spodem. Też jest jakieś miejsce pod spodem, tylko czemu tam się dostać nie można? Nie wiem. Idziemy dalej w takim wypadku. Aha. Czyli to jest zrobione na zasadzie jedne schody prowadzą do drugich. A, bardzo fajnie. O, i to jest chyba kolejna paszcza jakiegoś potwora, tak stylizowany ten ołtarzyk taki z pochodnią, palenisko.
Cisza jeży mi włosy na karku, ale mam wrażenie, że już niedługo zostanie zmącona. Miej broń w gotowości.
Mam broń, tylko cię nie słyszę. Nie widzę cię, Freya, przepraszam. Dobra, kolejny uchwyt. Co ja widzę? Winda? Bardzo dobrze. O, i schody nawet. Winda piętrowa. Nowe osiągnięcie technologiczne ludzi z Solstheim, a tak w zasadzie jakichś pradawnych, którzy tu żyli. No i co? I chyba już jesteśmy w głównym pomieszczeniu świątyni. Ja zerknę sobie na mapę. Nie, jeszcze troszeczkę musimy iść. Idziesz, Freya, za nami? Tak a propos iścia? No to dobra. Tutaj chyba jacyś draugrzy się czają na nasze życie. Ojoj, oj, oj, oj. Freya, ty niezdaro. Ja na pewno tego nie uruchomiłem. Ja mam ciche stąpanie. Dobra. Oj, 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 za dużo coś tutaj tych przeciwników. Trzeba będzie często zapisywać grę.
Tam kto?
Dobra, ale fajny przewrót, ale fajny przewrót. Nie wiedziałem, że takie coś można zrobić. Idziemy, idziemy tutaj bokiem. To są chyba zwykli draugerzy. Tak mi się wydaje. O, jeden już załatwiony przez właśnie te spadające kamienie. Kolejny drauger załatwiony. I co? Tutaj mamy jakichś dwóch silniejszych przeciwników. Jednego wypadałoby zaskoczyć od tyłu. Jakkolwiek by to nie brzmiało. No i co? Skoro już zostaliśmy wykryci, przeinaczamy się, przemieniamy się tak w zasadzie, nie wiem jakiego słowa użyć, na magię ognia. Freya, tylko wytrzymaj tutaj troszeczkę. Ten pan śmierci już zaraz padnie. Ja widzę, ty sobie tutaj nieźle radzisz.
Wszak Twórco.
Dobra, nie będziemy szukać szkieletów. Chociaż ten suweren, jak on tam się nazywał? No nie, myślałem, że coś ma fajniejszego. Oho, i kufer. A w kufrze co my tu mamy? Bardzo drogi amulet, bardzo się nam przyda. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o fajniejsze rzeczy zawarte w tej skrzyni. Oho, kolejny jakiś właśnie fikuśny tutaj przesmyk. Idziemy sobie dalej. Ja już słyszę tam jakąś wodę, która kapie, skapuje sobie po ścianach. I co? Już tutaj jest Miraak? Aha. Jesteśmy w jakimś tutaj starym...
Miejsce jest przesiąknięte mroczną magią. Miej broń w gotowości. Ta księga... Coś jest z nią nie tak. Niby tu jest, a niby jej nie ma. To może być księga, której szukamy.
O, przeczytaj czarną księgę. Dobrze, moi mili, ten odcinek będzie troszeczkę krótszy, ponieważ ja mam wrażenie, że ta czarna księga prowadzi nas do miejsca takiego jak apokryf, który zwiedziliśmy kilka odcinków temu. Także, żeby nową przygodę sobie zacząć w nowym odcinku, to ten utniemy już w tym momencie. Ja dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że te dialogi były w miarę słyszalne. Starałem się naprawdę poprawić jakość dźwięku, jak tylko mogłem. A tymczasem do zobaczenia. Peace!